Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, znowu z Brawl Stars, tym razem z moim kolegą.
Siemano.
Tak, mów głośniej, jest z nami dzisiaj Antek.
Siema.
Tak, dobra, łapka w górę, sub z dzwonem, a ja otwieram mega świnię, uwaga!
Ja już otworzyłem i prawie wszystkie rzadkie. To słabo mi poleciało.
Mam 15, 14, kurde, Legendary!
Legendarny!
Legendarny!
No, wy zadymiarz, dawaj, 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 dawaj.
Star Power do Dynamike'a.
O.
Tragedia, ale dobra. Epicki. Jakiś spray do Colta. Jeszcze 6. 5. 4. 3. Epicki.
Dobra, dobra, dobra.
Do Lili. 2. I ostatni będzie legendarny. I 0 nie ma, bardzo rzadki. Kurczę.
Ja już cię zapraszam.
Poczekaj, jeszcze sobie szybko odbiorę nagrody. Ej, Lu jest na strasznej przecenie!
No, no, on tak jest przeceniony. O 30 zł.
Ale ja wolę daj na skok. Dobra, zapraszam. Nie, ja cię zaproszę. Albo no.
Siemano.
Siemano. Gramy knockout.
Dobra, to ja na knockout sobie wezmę.
A ja sobie wezmę Karla.
A ja Pearl. Pearl. Dobra.
No i gramy naszą pierwszą rundę. Uwaga, coś się tutaj stanie ciekawego. Jeżeli chcecie więcej filmów z Antkiem, to łapka w górę, sub z dzwonem. Obowiązkowy. Zabiłem.
No, a ile ten... Kiedy kolejny odcinek ze mną? Ile łapek w górę musi być?
A nie wiem.
To może 100 łapek w górę i kolejny odcinek ze mną.
Możemy tak zrobić.
Dobra, ja ją podpalę.
Jeszcze ją trafiłem.
Dobra.
Czy ja właśnie zrobiłem w tej rundzie 3 fragi?
No chyba tak. A zabiłeś wszystkich, to jak ty zabiłeś, to tak, to ty.
Dobra, zabiłem. Aha, dobiła mi go.
Aj, głupi Nani. On bije tak mocno, po 2000 on bije.
Nie. No jeszcze mi dał emotkę, kurde. Ej, fokus na Nani!
Dobra.
Fokus na Nani!
Dobra, dobra, fokus na Nani. Ale trochę obiłem też Piper.
Nie wbijajcie się na środek!
Dobra, na środek idę.
Nie wbijaj!
Podpalam. Leży, leży, Byron, Byron.
Nie wbijaj! Wyjdź ze środka, wyjdź! Wyjdź, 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 wyjdź!
Leży Nani, leży Nani.
Kolce mi ulta anulowały. S.
Dajesz. Dobra.
Ładnie. Boom! Sigma. Pierwsza runda i pierwsza wygrana.
Widziałeś, na którą ja mam mocny
Mityczny!
Mityczny?
No. Ale gadżet do tego, do mojej Jeski.
Dajesz.
I to ten gorszy, bo spowalniający.
Ja to jest, kogo teraz bierzesz?
Ja gram dalej moim Karlem, moim karzełkiem.
Ja sobie wezmę może Chestera.
Możesz. Sorry, jak nie słyszycie Antka, ale po prostu ten. Ale jest bardzo duża szansa, że go słyszycie, więc no.
Będę mówił głośniej. Głośniej będę mówił jak coś.
No git, ale po prostu nie wiem, czy to wytrzymuje.
Ja oglądam sobie film, jak ten, jak już, a ty to jakoś montujesz?
Tak.
A tego, której ten film wstawiasz?
Nie wiem. Dziś zakładam, że po tym filmie 30 minut i będzie.
A, bo wyślę mojemu kuzynowi.
Tak, zabiłem. A wiesz, czym zabiłem?
Będziesz miał
Moim gadżetem.
dużo nowych subskrypcji, bo moich kuzynów i kolegów będę mówił, żeby twój kanał subskrybowali.
No to dymas.
Dobra. Lecz ten Squeak umie tym Squeakiem grać. Mnie tu obija. A ja się nie poddam i lecę. Dobra, ja jestem na środku. Jestem na środku, pomagam.
Zabiłem. Brawo.
Leży, leży.
Brawo, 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 bardzo ładnie. Ja mam gadżet ten podpalający.
Ja mam ulta, ja rzucę gdzieś.
A
O, rzucam ulta.
po co, po co, po co? Okej, okej, skupienie.
Aj, bo Squeak i Barley mnie obijali. Aj, blisko było.
Kurczę, przegrała.
Blisko było, ale nie wiem, czy ona to ugra.
Nie ugra tego.
Nie ugra.
Mówiłem. Trzeba się skupić. Nie musimy atakować wcale do przodu.
No dokładnie.
Trzeba się trzymać na tyłach, aż do strefki.
Mam lagi, mam lagi, mam lagi.
To nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Dobra.
Idź do krzaczka, idź do krzaczka.
Już nie mam. Już nie mam, już nie mam.
Jak będziesz miał lagi, to od razu idź do krzaczka.
Dobra.
Tam telefon. Zabiłem.
Dobra.
Zabiłem Barleya im.
Obiłem, obiłem.
Dobra, dobra, wracaj, wracaj. Nie wychylaj się.
Dobra. Na strefę, żeby w strefie był.
Dobra, mamy go.
Jest obity. Jak ty zginiesz, to ja to ugram, spoko.
Brawo. Brawo, ładnie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To była druga giera.
A ty masz Kaję w znajomych?
Antonio.
Kaję?
Mam. A taką wiecie, moją kuzynkę się ta. Dobra. Lećmy. Może sobie zagram może jakąś legendą.
Ja gram Mortisem.
Ja sobie zagram RT. Myślę, że to był dobry wybór. Bo RT ma dość daleki zasięg.
No tak, ja miałem Erki na drugim koncie.
Ajajaj, musisz nam porobić tego Edgara. Ty tylko Edgara, ty tylko Edgara. Ja się zajmę resztą.
Dobra.
Ajdź, bo Bibi i Edgar na mnie poszli.
Tak!
Dobrze.
Zabiłem go! Ale wykierowane!
Brawo. Brawo, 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 totalnie brawo.
O, ale wykierowane! Cofnij, cofnij, cofnij. Nie cofniesz.
Ja jak blisko, ale jak to wykierujesz, to jesteś totalna sigma.
Pamiętaj, ja być prawdziwa Sigma. Nie! Nie zdążyłem użyć ulta!
O, nic się nie stało.
Antek, nie wychylaj mi się teraz.
Dobra.
Krzaczek, ty krzaczek, ty krzaczek.
Ja będę tu kampił i chronił twojego tego.
Tylko pamiętaj, że jak ja uderzę, to tamto też uderzy.
Dobra.
Więc będziesz miał podwójną ochronę, więc git. Widzowie, mam nadzieję, że wam się filmiki z Brawla podobają. Okej. Trzeba to jakoś ugrać.
Dobra, jesteśmy w trójkę. Może byśmy tam Greyowi pomogli, bo tak... O jest, dobra.
Ty krzaczek, ty krzaczek.
Jestem w krzaczku.
Dobra, możesz wyjść.
Ja bym razem poszedł na jakąś postać. Jestem, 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 jestem. Jak przegramy, to nic się nie stanie.
Kurde, przez strefę. Ajajajajaj, a sekunda by brakło, albym to może wygrał.
Dobra, ja biorę mocną postać.
A ja mam, uwaga, Stardropa i nos. I zacznę.
Ja wezmę sobie... Że Groma?
A ja wezmę sobie Ricocheta, na którym mam 0 pucharków.
A masz jakieś skiny do Ricocheta?
Nie mam.
Pokażę ci moje.
Dobra, graj, graj, graj.
A fajnego mam do Karla?
No.
To ja sobie Karlem zagram.
I zgaczczeweni.
Umiesz grać z Ricochetem?
Ja mega dobrze gram Ricochetem. Tylko wiesz, jaki jest największy problem Ricocheta? Jestem na dwa hity. Nie, od Nani. I na dwa hity od Groma. A więc
A? Pokonałem Groma. O! Nie mam szans z jednej.
niepotrzebnie wychylałeś. Dobrze, dobrze, brawo.
Co ten Grom robi? On nie umie grać. On pierwszy raz tą grę uruchomił i ze Stardropa mu Grom wyleciał, na to Groma wziął.
No kurde! Czemu wy tak szybko padacie?
Teraz nie przegram. Patrz, kogo biorę. Ten.
No, Penny jest git. No musisz się zająć Kitem. Ja się zajmę Tarą, a ona się musi zająć Pam.
Aha.
Chodź, dojazd. Brawo.
Pomóż, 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 pomóż.
No nie! Kit jest za bardzo OP.
Musimy tak wziąć. Ja wezmę sobie Spike'a w kolejnej rundzie. Ty weźmiesz sobie albo Kruka, albo Sandy. I musimy pucharki sobie dawać. Bo straciliśmy pucharki przed ligą.
Ale to są za duże pucharki.
Co?
To są za duże już pucharki.
Ty nie wiesz, ile ja mam na Spike'u.
A ja mam na Kruku 21, a na Sandy mam 23.
Ja mam na Spike'u 24.
No serio?
No.
Dobra, lecimy, widzowie, nie ma co tu ten. Dostał. Ogólnie to ja bardzo lubię grać tą postacią, którą teraz ma. Ten gadżet.
Dobra, dobra. Dobra jest.
Wykierowana. Ile zrobiłem fragów? Uwaga, 5 fragów i gwiazda gry! Wykierowana. Uwaga, odbieramy nagrody. A widzowie, chcecie zobaczyć odcinek, jak wbijamy 800 pucharków, czyli 26 na mojej Meg? Albo 20,
No ja ci mogę w tym pomóc, ja ci mogę w tym pomóc.
albo 25 na Sandy? Okej, to będzie już ostatnia runda, widzowie.
No. Ja ci, Nikodem, pomogę wbić.
Okej. Więc dobra, gramy ostatnią rundę.
Da.
Trzeba wygrać.
Nie, dawaj jeszcze. To jest przedostatnia runda.
Nie. Nie, też ostatnia runda też.
Szkoda, a nagrywamy coś jeszcze? Nie, nie dzisiaj czy w ogóle?
Ponagrywamy. Kurde! Mogłem się cofnąć. Ajajaj. Przegraliśmy. Ale mają strasznie dobrą mędę.
Nie miał jak już tego wykierować.
Koniecznie dajcie znać, czy podoba wam się taki filmik. Jeżeli tak, to łapkę w górę, kanale bądź 5000. Ale zanim zaczniemy, kiedy chciałbym się porządnie rozgrzać,
Ty dedłeś?
No.
Kurde! Jeszcze cały czas ta menda zabija. Ale mieli mega dobrą mendę.
Czekaj, ja chcę coś jeszcze zrobić widzom. Chcę coś pokazać.
Ej, ubieramy swoje najdroższe skiny.
Papa! Papa! O. Dobra, najdroższe.
Dobra, to ja też tutaj pokażę emotkę. I zróbcie to, co ja właśnie pokazuję. Więc co? Nara, papatki. Pa.
Papa! Siema, widzowie.